Cześć, witam Was na kanale Kraina Zabawek. Dzisiaj pokażę Wam dwupak z serii Upiorni uczniowie, a będzie to Cleo De Nile oraz Deuce Gorgon od firmy Mattel. Cleo De Nile to córka mumii. Przez swoje pochodzenie z rodziny królewskiej dziewczyna uważa się za królową szkoły. Postawa Cleo zazwyczaj jest egoistyczna, jednak została ona w taki sposób wychowana. W głębi serca jest ona jednak bardzo miłym i opiekuńczym potworkiem, troszczącym się o swoich przyjaciół. Jej chłopakiem jest Deuce, syn Meduzy. Potrafi on zmieniać ludzi na jakiś czas w kamienie. Uważany jest za najprzystojniejszego chłopaka w Monster High. Jest kapitanem kilku szkolnych drużyn. Jest też bardzo przyjazny i pewny siebie, co czyni go jednym z najbardziej popularnych potworów w Straszyceum. Jest bardzo lojalny wobec swojej dziewczyny. Cleo prezentuje się oczywiście wspaniale. Na twarzy ma przepiękny makijaż. Ma także śliczne, czarne, długie włosy, które możemy czesać dołączoną do zestawu szczotką. Ubrana jest w przepiękny kostium, ozdobiony paskiem, a na nogach ma przepiękne, wysokie buty na koturnie. Deuce oczywiście też nas nie zawiódł. Jak zwykle ma zielone włosy. Na szyi ma srebrny łańcuch. Ubrany jest w szarą kamizelkę, pod którą jest czerwona bluzeczka. Na rękach oczywiście ma tatuaże. Ma na sobie czarne spodnie, a na nogach trampki w kratę. Jestem przekonana, że każdej fance Monster High dwupak się spodobał. Cleo i Deuce tworzą naprawdę świetną parę, wyglądają rewelacyjnie. Dodatkowym plusem zestawu są stojaki, które sprawiają, że lalki nam się nie przewracają, oraz szczotka, którą możemy czesać włosy naszej lalki, żeby wyglądała jeszcze piękniej.